Witam Państwa bardzo serdecznie i w dniu dzisiejszym pragnę Państwa zaprosić na ostatnie już spotkanie w ramach projektu Antywirusowe autorskie spotkania w sieci. Ostatnie, ale w ramach tej edycji. Mamy nadzieję, że spotkamy się w podobnym klimacie, w podobnej tematyce w okresie jesiennych, długich wieczorów. Ale o tym będziemy Państwa informować w sieci. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że widzimy się w najbliższy czwartek, 23 lipca o godzinie 20, jak zwykle. Gościem naszym będzie córka Bogusława Meca, łódzkiego, pochodzącego z Łodzi, piosenkarza, artysty, plastyka, kompozytora. Będzie to spotkanie sentymentalne. Tym razem nie będzie oparte na świeżej wydawniczej ofercie książkowej. Przyczynkiem do rozmowy będzie rzeczywiście książka pod tytułem Bim Bam Bom, mogę wszystko. Jest to pierwsza biografia Bogusława Meca, wydana tuż po jego śmierci w 2013 roku. Jest ona przyczynkiem, jak powiedziałam, do tej rozmowy i postanowiliśmy zaprosić córkę piosenkarza, ponieważ Bogusław Mec to łodzianin, to człowiek, który w okresie smutnych lat PRL-u i potem starał się nas bawić, umilać nam życie na estradach i polskich, i zagranicznych. Myślę, że postać nietuzinkowa, jeśli chodzi o świat artystyczny naszego miasta. A ponieważ cała ta audycja jest każdego tygodnia transmitowana z Łodzi, więc pomyśleliśmy, że warto zaznaczyć obecność Łodzi w ten sposób. Zapraszam Państwa w czwartek, 23 lipca na godzinę 20 na spotkanie z Bogusławem Mecem we wspomnieniach córki Luizy. Do zobaczenia.